Tutaj zostanie wycięty otwór, już tam nawet sobie go zaznaczyłem mniej więcej gdzie był. Zrobiłem sobie taki wcześniej szablonik i przełożę resztę brakujących elementów. Zobaczcie jak ładnie. Drzwi wygłuszone, tam pod beleczką też. Kupiłem to na Allegro od oszusta handlarza, który sprzedał to nie pisząc, że jest od Anglika. Zobaczcie, co tutaj mam. Ładne, prawda? Witajcie kolejnego pięknego, mroźnego, ale słonecznego dnia. Jesteśmy już na lawecie. Widzieliście relację z walki ze śniegiem. Tymczasem to auto naprawdę sobie bardzo dobrze poradziło i nie trzeba było z niczym walczyć. Przejdźmy teraz do konkretów. W pierwszej kolejności zjedziemy z lawety, a potem złożymy kurtyny i złożymy sufit, ponieważ jest już umówiony pan od wklejania szyb i wymiany tylnych trójkątów. Temacik do zrobienia, czyli pakiet chrom. Jako że to była najniższa wersja wyposażenia, te uszczelki nie są błyszczące, tylko są gumowe, dlatego postanowiłem zamontować pakiet chrom, ponieważ taka jest wizja na to auto, czyli czerń z srebrem, chromem, wszystkimi oryginalnymi chromami i tak dalej. Może jeszcze kiedyś przyjdzie czas na zbudowanie takiego auta czarne z czarnymi, też mi się to podoba, też fajnie to wygląda, ale tutaj była troszkę inna koncepcja i trzymajmy się już od początku do końca, bo jak wiecie, zmiana koncepcji w środku projektu to nie jest dobry pomysł, bo później, no niestety widać, że autorowi się coś tam pozmieniało. Bierzemy się za zjeżdżanie z lawety, ponieważ muszę jechać po inne auto, a następnie, tak jak powiedziałem, zajmiemy się montażem kurtyn. Pasów bezpieczeństwa nie, bo pasy jeszcze mam u Bartka w zmianie kolorów. O, i o tym będzie w następnym odcinku. A my tutaj zamontujemy sufit, także jak ktoś sobie chce zobaczyć, jak to się robi, no to zapraszam. Może również zaczniemy wygłuszać drzwi, pożyjemy, zobaczymy. Trzeci dzień składania tego chrupka, największego ulepa Zusa, pseudo-eski i innych dużo więcej propozycji, które tutaj nazw na projekt macie. Dla przypomnienia, co my tutaj mamy? Silnik włożony, odpalony, auto jeździ przód, tył, skręca, hamuje, można zacząć jeździć. Deska wrzucona do środka, czas na pirotechnikę, sufit i wklejenie szyby. Ale zanim to zrobimy, zobaczcie, co tutaj jeszcze jest wrzucone. Jest wszystko wrzucone na hura, co tylko można było wrzucić do auta, czyli wszystkie resztę części. Zaczniemy od wyjęcia wszystkich tych części, które tutaj są wrzucone właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, na hura. Niestety zrobi się bałagan. Żebym to zrobił, muszę sobie zrobić porządek, czyli muszę tamte rzeczy zrobić z nimi porządek. A tu na górze małe spy foto tego, co będzie we wnętrzu. Ale o tym kiedy indziej. No to pogadaliśmy sobie już na temat tego, co dzisiaj nas czeka, czyli zrobienie porządku i dalsze składanie. Chciałbym przygotować auto do klejenia przedniej szyby. Jest na razie tak wklejona elegancko tutaj na taśmę klejącą. Nowatorska metoda wklejania szyb, także jak ktoś by coś nie wiedział albo kiedyś chciał się poradzić, jak zrobić, to ja wam służę pomocą, powiem, jak zrobić to tak, żeby było dobrze. Ale to nie wszystko. Chciałbym jeszcze zacząć składać przednie drzwi, ponieważ jak widzicie, nie ma lusterka, nie ma uszczelek, szyby sobie tak latają. Tutaj mamy to wszystko rozebrane, tutaj jakiś moduł nowy, ale jak będziemy składać drzwi, no to też czeka nas tutaj kolejny etap wygłuszania Auta. Czyli dzisiaj pirotechnika, podsufitka, wygłuszenie drzwi przednich, wiązki przednich drzwi, może i uszczelki i tak dalej, i tak dalej. Jak zaczniemy zajmować się przednimi drzwiami, to wymienimy sobie też uszczelki w tylnych drzwiach, a wraz z wklejaniem przedniej szyby zamówiłem, tutaj już umówiony jestem na to, że te tylne szybki też będą wymienione, ponieważ w całym aucie dojdzie pakiet chrom zewnętrzny. Te uszczelki chromowane to jest kolejny element wyposażenia Premium Plus, Prestige, S trzy i tak dalej, ponieważ nie było S trzy z gumowymi uszczelkami, każdy miał albo chromowane, albo czarne chromy, czyli tam black piano. Oczywiście, aby było tutaj wszystko konsekwentnie tak jak trzeba, żeby to wszystko było spójnie, to też trzeba zmienić. Dzisiaj, słuchajcie, taka kosmetyka. Jest to taki dzień zapoznawczo-poruchawczy. Tutaj trzeba rozpoznać tym, co tutaj będziemy robić. No i ja się rozpoznałem, zrobiłem sobie porządeczek, ponieważ wystawiłem wszystkie kartony z wnętrza auta. Trzeba wyjąć za chwilę ten mój profesjonalno-prowizoryczny fotel i trzeba się zacząć do, przygotowywać do kolejnych etapów. Trzeba rozebrać wszystko tutaj wokół szybek, żeby był dobry dostęp do wycięcia ich. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Odbudowałem przewodzik do głośniczka Banga. To jest stary przewód, tu nowy był ucięty. Chciałem, żeby to było wszystko tak jak w oryginalnej wiązce. Za chwilę ten przewód utnę, nie zostanie już po nim śladu. Kolejna sprawa. Śrubeczki do znalezione. Rozpatrzyłem się, co w którym kartoniku już mam. Szyba wyjęta. No cóż, trzeba tam wyjąć jeszcze ze środka parę rzeczy. No i tunel. Jak widzicie, tu jest szary tunel, tu jest czarny tunel. W aucie była jednostka M I B, teraz będzie M I B Pro. A wiąże się to z tym, że są dwa gniazda U S B do Androida Auto. No i te dwa gniazda U S B trzeba będzie przenieść do szarego tunelu, ponieważ szary tunel pochodzi z wersji przedliftowej. Tutaj zostanie wycięty otwór. Już tam nawet sobie go zaznaczyłem mniej więcej, gdzie był. Zrobiłem sobie taki wcześniej szablonik i przełożę resztę brakujących elementów. Założę również do deski panele. Tak jak widzicie, w tej chwili przewody wyciągnąłem odwrotnie. No nie ma to większego znaczenia, po prostu wyciągałem tak, to tak wyciągnąłem i tak zostało. Za chwilę trzeba będzie zrobić z tym porządek, złożyć już tutaj finalnie deskę, przykręcić, ponieważ deska jak na razie jest tylko przykręcona tutaj na tych dwóch punktach. Reszta się, o, telepie. No jak przykręcimy deskę, to może, może, a może zanim przykręcę deskę, to złożę drzwi. Anteny jeszcze założyć nie mogę, ponieważ antenę dałem do pana lakiernika, żeby mi ją pomalował w czarny połysk. A to, że jeszcze ma kilka rzeczy, bo jeszcze nie jest zrobiona lotka, jeszcze nie są polakierowane progi. Na tym progu nakładki jeszcze nie ma, nie ma jednego otworku, także z tego też zrobimy materiał. I tak jak powiedziałem, podsumowując, dzisiejszy dzień to taki dzień zapoznawczo-poruchawczy w nowej lokalizacji. Nie za dużo zrobiłem, ale przynajmniej się nie namęczyłem. Ale cóż, coś tam jeszcze zrobię, może założę tutaj te listwy chromowane, uzbroję te drzwi, ale żeby uzbroić znowu te drzwi, trzeba by je było wygłuszyć. To wolałbym już od tamtych zacząć, bo jak tamte założę, tamte wygłuszę, to będę mógł je składać na gotowo, te muszę bardziej rozebrać, trzeba wymienić w nich wiązki, ponieważ dokładam ambient boczków, dokładany jest bang, jest potrzebne również podświetlenie blend, klamek, blend, no i wiązka do banga oczywiście w drzwiach jest inna. Ale to wszystko jest, mam, muszę to poprzynosić, ale faktycznie już jakbym założył tutaj te chromy, wygłuszył przednie drzwi, tutaj mam maty, te maty stoją sobie właśnie specjalnie tu wewnątrz, ponieważ tutaj mamy około piętnastu stopni, jeszcze teraz bliżej na grzewnicy je położę, także można już te maty będzie naklejać. Tutaj tą matą wykleimy jeszcze tylną półkę przed założeniem tapicerki i tyle.
To do dzieła, bierzemy się za tunel. Skończyłem już chodzić wokół samochodu, oglądać, rozmyślać, rozpatrywać, składać sobie plan i zaczynamy działać. Od czego zaczniemy? Jak widzicie, tutaj sobie już przyłożyłem lustereczko, szelkę założyłem szyby, żeby trochę sobie humor poprawić. No ale oczywiście to jest tylko tak przyłożone, tak nie może zostać naturalnie. Dlatego w dzisiejszym dniu zaczniemy od składania drzwi. Tu jest wiązka do banga, są w ogóle wszystkie wiązki do banga. Tutaj mam dużo różnych fajnych rzeczy, na przykład głośniki do banga, jakiś tam przełącznik do lusterek składanych i tak dalej, i tak dalej. Także zaczniemy sobie od składania przednich drzwi, a żeby zacząć je składać, no to należy je wygłuszyć. Tutaj takie spy foto malutkie, będzie zmiana we wnętrzu, tak sobie to wymyśliłem. No i teraz tak, zaczynamy wygłuszanie drzwi. Tamte drzwi niestety w tej chwili tak mam ustawione auto, że trochę mam ciasno, ze względu na to nie będę nagrywał materiału z wygłuszenia drzwi z prawej strony, bo się słabo otwierają, tak nie byłoby nic widać. Zrobimy później analogiczny filmik z lewej, a ja się biorę za wygłuszanie lewej strony. Jak widzicie, drzwi są już przygotowane do wygłuszenia. Mamy tak, zdemontowany podnośnik, klamka została, zamek został, a to czujnik zderzeniowy został. Tak to drzwi mają niezamontowaną wiązkę, zdemontowany podnośnik, który leży właśnie tutaj. Zalecam wszystkim przygotować sobie drzwi do tego stanu, ponieważ dzięki temu jako tako będziemy mieli dostęp do wszystkich zakamarków. Idę teraz przygotować matę. Tutaj mamy matę Bimat przeznaczoną do drzwi, a ja tymczasem idę po wałek, odmierzam odpowiednią długość i przystępuję do oklejania drzwi lewych. Drzwi odtłuszczone, przygotowane. Słuchajcie, jak to teraz pięknie gra. Tak jak powiedziałem, idę odmierzać matę. Za chwilę przystępujemy do oklejania. Słyszycie mnie? Słyszycie mnie? Słyszycie mnie? Zobaczcie, jak ładnie. Drzwi wygłuszone, tam pod beleczką też. Nie będę wyklejał, jeszcze wykleję tutaj za głośnikiem. Dokleję dodatkowe kawałki, dlatego żeby tutaj było lepiej wygłuszone. I oczywiście nie wyrzucam na razie tych białych folii zabezpieczających, ze względu na to, że to im posłuży jako szablon do wycięcia na drugą stronę. Nie będę musiał znów ponownie robić wszystkich powierzchni. A teraz słuchajcie tego. Jest różnica, co? Starczy tego. Bierzemy się za składanie drzwi, czyli wkładamy z powrotem podnośnik, wszystkie uszczelki, wiązkę, podłączamy sterownik, zakładamy głośniki. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Może zacznie coś świecić, coś grać, coś, coś się podnosić. Do dzieła. Fiu, fiu, fiu. Uszczeleczki założone, lustereczko jest przykręcone. A co to do kabeleczek jest? Jest kabelek, to znaczyć to może nie mniej, nie więcej jak to, że już wiązka jest wewnątrz. I oczywiście tak jest. Mamy wygłuszone drzwi, włożony podnośnik, włożony zamek. To było. Za chwilę założymy jeszcze głośniki. Założony jest tutaj również sterownik drzwi, wiązka do banga, wiązka do, do banga, do oświetlanych listew, czyli do S-Line'a. Ona jest nawet też i do asystenta pasa ruchu. Niestety tutaj asystenta nie dokładałem ze względu na to, że kupiłem lusterka składane bez asystenta, dlatego już nie chciało mi się wydawać kolejnych pieniędzy i będzie jak będzie. W związku z tym mamy wiązeczkę. Wiązka jest, tak jak powiedziałem, do banga, do ambient, do podświetlenia banga I również dodatkowy głośnik, o tutaj właśnie. Już za chwilę założymy te głośniki do Banga i do S-Line'a, tak? Bo listwy też są świecące w S-Line, wtedy jest inna wiązka drzwi, słuchajcie. Sterownik pochodzi z tego samego auta co wiązka, także na pewno też będzie dobry. Na razie tego nie oklejam, okleję to w czasie późniejszym, a może w ogóle tego nie będę oklejał, bo ja nie zwykłem oklejać tych blach. Te blachy wygłuszane są poprzez gąbkę, która jest dociskana poprzez boczek. Słuchajcie jeszcze jednej rzeczy. Ładnie, co? Cichuteńko, głuchuteńko. Uwaga. Ładne takie głuche uderzenie. Tu jeszcze tego nie słychać, ale też się ten dźwięk na pewno poprawi. Idziemy dalej do przodu. Trzeba się przyszykować do wymiany szybek, ponieważ przyjeżdżają panowie, wymienią mi szybki, a co później zobaczymy. Działamy dalej. Kolejny etap, wymiana tylnych szybek i tu panowie już bardzo ciężko działają, bo nie jest to prosta sprawa. Fachowa robota profesjonalistów. Widzicie gniazdo U S B zamontowane. Czas teraz na przełożenie tego kosza. Ja i zapalniczki, żeby było białe podświetlenie. No i tunel będzie gotowy. A tak wygląda auto po wizycie specjalistów od wymiany szybek. Jak widzicie, już jest też chrom tylnej prawej i w tylnej lewej szybce. Tutaj to nawet już jest i w przedniej. Jak sobie to wyschnie, powkładamy chromy, bo tutaj coś nie do końca one ładnie dolegają, ale na to przyjdzie czas, o, i będzie wytarte. Mamy i gotowy tunel, założona półeczka z gniazdem U S B. Mam taki sam tunel z ładowarką indukcyjną. Kiedyś ją miałem, powiem szczerze, nigdy jej nie użyłem, dlatego postanowiłem, że tutaj ładowarki dokładał nie będę. Dołożone gniazdo U S B, zapalniczka z białym podświetleniem, no i wszystko jest gotowe do tego, żeby zamontować w aucie. Ale zanim do tego dojdzie, no to jeszcze czas na to, żeby skręcić deskę, bo przypominam Wam, deska rozdzielcza no jeszcze nie jest przykręcona do auta. Jedyne, gdzie jest przykręcona, to tutaj te dwa punkty. Trzeba przykręcić resztę, wtedy będzie można włożyć ekran. Trochę tych części musi mi tu ubyć, bo mam ich tu już za dużo. To do dzieła. Szukamy śrubek i skręcamy deskę rozdzielczą. Mamy śrubeczki i teraz zobaczcie, różnica jest taka. Do skręcenia deski, a to są do skręcenia tunelu. Te do skręcenia tunelu są delikatnie dłuższe, więc wkładam wszystkie na kupeczkę. Te są posegregowane. I teraz tak, to jest poduszka powietrzna, to jest też poduszka powietrzna, to jest do wybieraka, do tej ramki, to jest schowek i półka nad kolana kierowcy z boku, śrubki. Te jeszcze nie rozkminiłem, gdzie są, ale pewnie znajdę. I to są śrubki do poduszek powietrznych. Do kurtyn to do dzieła. Bierzemy te śrubki, skręcamy deskę. Dzisiaj tak wszystkiego po troszku. Wobec tego skręcony jest tutaj już schowek. Deska w ogóle z tej strony już jest skręcona na gotowo. Jak widzicie, zaczęło tu przybywać różnych rzeczy, na przykład nawiewy do tunelu. I mam tutaj jeszcze panel klimatyzacji już jest wpięty, deska, a jeszcze jest brudna deska. Idę po środek, żeby ogarnąć deskę i wepniemy panel już taki docelowy, który ma być w tym aucie. No, myślę, że ta czarna góra z tym szarym dołem nie będzie się gryzła, a jeszcze jak dojdą dodatkowe elementy, czyli tapicerka, tunel i tak dalej, to będzie wyglądało to tylko lepiej. Układanie wnętrza trwa. Przed Wami Już złożony tunel, założyłem również podłokietnik, tylne nawiewy, tak to się prezentuje. No i teraz nadszedł czas na panel do sterowania M M I i cup holder. No jak się domyślacie i oglądaliście tutaj jeden z pierwszych odcinków, cup holder nie był podświetlany i była jednostka M I B, ale nie była jednostka M I B Pro, a to się wiąże z tym, że mamy różne pokrętła. Tu jest pokrętło dotykowe, a w tym aucie pokrętło było małe, zwykłe, niedotykowe. No oczywiście nie mogło to zostać standardowo i tutaj dorwałem taki panel podświetlanym cup holderem jest. W każdym razie zobaczcie, jak wyglądał panel, jaki był podziubany i wyślizgany panel, który kupiłem. To jest jedna sprawa. Oczywiście fajnie, no był auto hold, to mnie niezmiernie cieszy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, zobaczcie, jak wyglądał wskaźnik selektora. No szału nie ma. No i ta klawiaturka, ze względu na to, że to jest jeden element, oczywiście klawisze można było powymieniać, ale ramkę trzeba przełożyć. Postanowiłem założyć z auta, zobaczcie, to ma dwadzieścia, a z auta dwadzieścia dziewięć tysięcy, jak jest ładne, równe, matowe, a to jest z auta, które miało trochę więcej przebiegu. Zobaczcie, jak jest wyślizgane. Tu przy starcie na przykład, widzicie, i tak dalej. Okej, udało się to rozebrać. To jest podstawa panelu M M I. Tu jest gałeczka, tu jest ta gałeczka, która jest dotykowa, to jest zaślepka cup holdera z U S A. To jeszcze było czymś zalane, ja to na początku zdyskwalifikowałem, wyeliminowałem, chciałem zastąpić, ponieważ kiedyś jeszcze kupiłem za jakieś tam przyzwoite pieniążki tunel z podświetlanym cup holderem. Postanowiłem złożyć to wszystko na tym tunelu, jako że ten jest naprawdę w bardzo ładnym, bardzo ładnym stanie. Ten zestaw, który tu kupiłem, był oczywiście jeszcze wyposażony w przycisk start stop podeski, ale ten przycisk start stop wcale nie był taki fajny, ponieważ jak ten klikał, ten nie klikał. No i tutaj było coś jeszcze podrzeźbione, polepione, podrzeźbione. Także wymieniłem samą kapę przycisku i ten przycisk będzie teraz zamontowany w moim Audi. Tu mam już wymyty jak nowy przycisk do hamulca ręcznego. Tu mam podzespoły składowe. Jeszcze gdzieś tutaj mam przycisk auto hold i teraz zastanawiam się, czy założyć oryginał, który mam stąd, czy Chinola, którego nie mam stąd, tylko mam z Chin. Jeżeli będzie ładny stan, to założę oryginał ze względu na to, że wtedy będzie pewne, że podświetlenie będzie odpowiedniej mocy. Składam to w całość i będziemy mieli złożony tunel. Wtedy zobaczymy, czy jednostka działa. Jest już zdjęta ochrona komponentu. Oczywiście jest niezakodowana jeszcze, ale jednostka już powinna działać, grać. Także zobaczymy, czy faktycznie to działa. Wymuskałem sobie już tą konsolę. Wszystko mam tak jak trzeba. Podłączyłem, zakładam. Mówię, kurde, coś mi pręży i coś mi pręży. Widzicie tutaj, co się dzieje? A widzicie tu, co się dzieje? Kupiłem to na Allegro. Od oszusta handlarza, który sprzedał to, nie pisząc, że jest od Anglika. Także muszę się przeprosić ze starą ramką i wszystko to z powrotem przełożyć teraz do tamtej ramki. Pieszę do komputera napisać odpowiedni komentarz. Na szczęście jeszcze tego nie komentowałem. Zobaczcie sobie, jak to już jest ładnie. A dzisiaj, tak jak obiecałem wczoraj, nagram wam troszeczkę bardziej szczegółowy materiał z demontażu, wygłuszania tych drzwi. Także od początku do końca całościowy proces zostanie nagrany.
Przygotowane szablony, także wycinanie tych mat dzisiaj zajmie nam trochę mniej czasu, ale trzeba rozebrać drzwi kompletnie, ponieważ trzeba wyjąć podnośnik, wyjąć wiązkę, zmienić na taką, która do banga, także też dużo fajnych, ciekawych rzeczy. No i jest to kolejny krok ku temu, żeby to auto zaczęło jeździć. Zrobimy drzwi, przejdziemy do kolejnych tematów, może wygłuszymy później tylne drzwi, a może poskładamy inne tematy, pożyjemy, zobaczymy. Zapraszam serdecznie na seans, a teraz bierzemy się za drzwi. Drzwi już praktycznie poskładane, zamontowane jest lusterko, są drzwi wygłuszone, zamontowana została również wiązka i wszystkie elementy, które tutaj powinny być zamontowane. Jeszcze trzeba zamontować sterownik i te zaślepki. I właśnie o tym sterowniku chciałem Wam teraz troszkę poopowiadać, ponieważ wkładam tutaj do tego auta ambient, dokładam również świecącą listwę progową, którą może zamontujemy dzisiaj, ale wątpię, że dzisiaj zamontujemy. No i oczywiście banga. No i tutaj mam dwa sterowniczki. Zobaczcie, ten jest z numerem trzy dziewięć dwa B, a ten z numerem pięć dziewięć dwa F. W tym jest więcej pinów, w tym pięć dziewięć dwa, gdzie tu mam puste miejsca, tu te piny są. Są to piny między innymi właśnie do podświetlenia. Bardziej spostrzegawczy, pewnie zauważyli. Tu mam Te piny skrajne tu są w pionie, a tu w poziomie. Wiązkę mam od Ambiente, wiązkę mam od Banga, ale troszeczkę jest starsza, ponieważ były dwa typy. Na szczęście mam tutaj wiązkę taką, która ma piny zasilające w odpowiednim kierunku. Teraz na szczęście cała ta kostka tu jest wypinana. Jedyne co będę musiał zmienić, to tylko te dwa zasilające piny. I tak naprawdę nie będę musiał ich odcinać i lutować, tylko wszystko to uda mi się poprzez przepinowanie tych dwóch pinów. To do dzieła, zamieniamy wtyczkę na białą. Aha, z lewej strony sprawdzałem, też jest biała wtyczka. To świadczy o tym, że już jest nowsza wiązka, bo tamta jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest nowsza wiązka, jest nowszy moduł, czyli zmiana nie dotyczy lifting, nie lifting, tylko zmiana dotyczy rocznika, bo ta jest z szesnastego roku, czyli jest też już z poliftowej wersji. Drzwi są złożone. Uporałem się również z różnicami w wiązce i module. Wszystko już jest tutaj podpięte. No nie wszystko, jeszcze do banga <clears throat> podświetlenie, ale to w boczku. Tak samo boczek nie jest podpięty. Próbowałem sobie zobaczyć, czy będą się mi regulować lusterka i tak dalej. Tutaj mam panel do sterowania szyb, lusterek. No i yy, nie do końca, ponieważ na przykład prawa strona, lusterko reguluje się, jak naciskam joystick w górę, to chyba idzie w prawo, jak w dół, to w lewo. No jakoś tam te funkcje są takie pomieszane. Tak samo szyba, jak ją biorę do góry, to szyba idzie w dół, a jak biorę szybę przełącznikiem w dół, to idzie do góry. Lusterka również się nie składają, wobec tego domniemam, że potrzebne jest kodowanie i tym, że właśnie się teraz zajmę. Mam już tutaj komputerek, pokodujemy i do Was wracam. Trochę pokodowałem i spójrzcie na to. Lustereczka na razie jest z przycisku, ale już się składają. Jeszcze mam jeden błąd w prawych drzwiach, zaraz to rozkminię. No i problem taki, że jak naciskam guzik do góry, to szyba mi się opuszcza, a jak biorę do dołu, to szyba mi się podnosi. Prawdopodobnie jest to spowodowane zmianą w tej wiązce. Za chwilę sobie porównam pinologię lewa, prawa. Na szczęście lewą wiązkę mam oryginał, więc mam się do czego odnieść, ale wygląda na to, że prawy moduł wyda. No to fajnie. Bierzemy się za następne tuningi. Słuchajcie, lustereczka są zrobione. Słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Co by tutaj wam powiedzieć? No trzeba jakieś podsumowanko małe zrobić, gdzie my jesteśmy. Mamy złożone przednie drzwi, zostało założyć te słupki. W sumie to może je za chwilę założę. Ten słupek i ten trójkącik. To będą już tak naprawdę z zewnątrz złożone całkowicie. Z jednej i z drugiej strony. Założone lusterko, zakodowany sterownik. Tutaj jeszcze jest problem, jest zła parametryzacja. Trzeba będzie tą parametryzację wgrać. W każdym razie kupiłem bardzo nowe sterowniki, ponieważ z literką F i nie mogę na tą obecną chwilę znaleźć do nich parametrów. No ale działają. Prawda, odwrotnie, sterowanie lusterkiem odwrotnie. To jest temat, który można zrobić później. Są już założone boczki, drzwi wygłuszone. Słuchajcie tego, jak to się ładnie zamyka.
A, lubię takie rzeczy. Dobra, idziemy na drugą stronę. Z drugiej strony została domontowana klameczka już. Oczywiście antena do kasy w środku. Działa wszystko tak jak powinno. Te drzwi mają oryginalny sterownik z literką F, także działa tutaj taka wiązka wyciągnięta z boczka. Także wszystkie guziczki są jak najbardziej działające. Nawet klameczka podświetla się, już wiadomo wszystko, że to będzie działać. Złożony środek, z prawej strony całkowicie, tunel całkowicie. Tutaj brakuje półki na kolana, brakuje jeszcze poduszki. Muszę to założyć, ale zanim to zrobię, tutaj zapomniałem o jednej rzeczy, mianowicie zamontować podstawy pod stopnicę. Także trzeba tu będzie troszeczkę rozmontować, odchylić ten dywan. Mam nadzieję, że tylko, to, tylko tyle wystarczy. Zamontować i wtedy przystąpię do montażu kolejnych elementów. Teraz tak, tu jest wzmacniacz do banga. Jednostka pochodzi od auta, które banga nie miało. I w następnym odcinku zajmiemy się tym, żeby zrobić odpowiednią adaptację, parametryzację jednostki i włączyć jej komunikację ze wzmacniaczem, tak żeby to się wreszcie zaczęło jedno z drugim komunikować. Jak się zacznie komunikować, to wtedy jednostka zostanie zawieziona na przerobienie na Europę i w sumie tyle. W kolejnym odcinku również oprócz tematów z-, związanych ze wzmacniaczem i z audio zajmiemy się składaniem sufitu. Jak widzicie, tam nie ma jeszcze antenki, ale tą antenkę mam już tutaj. Zażyczyłem sobie, żeby została polakierowana na czarno. Ona jest teraz brudna, także nie patrzcie na jakość lakieru. No i została właśnie ta antenka na czarno polakierowana. Także mam antenkę, kurtyny czekają, podsufitka jest tutaj, wszystkie części są. Przystąpimy, tak jak powiedziałem, w następnym odcinku do montażu. To tyle, moi drodzy. Widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku, a ja złożę sobie jeszcze te słupeczki i idę spać, bo już jest dość ciemno. Zanim zakończymy odcinek, taki mały teaserek. Powoli odkrywam wszystkie karty, co nas czeka, jak to będzie wyglądało. Ostatnio odwiedziłem kolegę Bartka Pasy w kolorze. Zobaczcie, co tutaj mam. Ładne, prawda? Więcej dowiecie się w kolejnym odcinku.